Uwaga! Z góry przepraszam za to, że nie ma w tym odcinku mojego głosu, ale postaram się, żeby w kolejnych filmach był. W tym temacie nie ma co za dużo gadać, ale mam na imię Kacper, mam 12 lat i jestem z Polski, ale tego można się domyślić. Na kanale będą pojawiały się głównie gameplaye, ciekawostki i porady z gier. Ten kanał chcę robić głównie z wami, dlatego polecam udzielać się w komentarzach, a ja na kanale postaram się często dodawać różne ankiety. Kanał jak na razie będzie się nazywał PodY, ale może ta nazwa ulegnie lekkiej zmianie. To był ostatni punkt. A jak doceniacie, ile pracy włożyłem w ten film, to proszę o łapkę i suba, żeby ten nowy kanał mógł się rozwijać. A ja się z wami żegnam. Pa.